Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga po wczorajszym dość hardkorowym odcinku, gdzie zdążyliśmy tylko i wyłącznie zrobić jedną bitwę Alin. Dzisiaj przyszła pora na odkucie. Mamy tu dosyć spory budżet, plus jeszcze z tych diamentów nam się uzbierze, więc dzisiaj również może być ciekawie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie lepiej niż wczoraj. Ale zanim oczywiście to, no to pamiętajcie, że dla zapłacających z kodem adiksoon przez dwa O cały czas dostępne jest pięć skinków, w tym trzy naprawdę bardzo piękne kosy. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. No a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to pamiętajcie, że w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie darmowe cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Jeśli interesuje was szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam was na PirateSwap. Z kodem adiksoon macie trzydzieści pięć procent więcej do depozytu przy każdej wpłacie. Dobra, bierzmy się za wydanie tutaj tych diamentów na początku, bo z tego nam się sporo zbiera. Ja zazwyczaj te diamenty tu w marketplace'ie wydaję. Po prostu kupując najdroższą skrzynkę, jaką mamy, możemy sobie nawet premium tutaj dupnąć. Więc jeśli chodzi... O, patrzcie, my moglibyśmy sobie nawet od razu taką M dziewięć bajonet wyciągnąć, tak szczerze, ty. Kurde, nie wiem, czy mnie bardziej się opłaca otwierać arkany. Za ile są arkany? Czekajcie, za ile są arkany? pięćset złotych. No i to jest zagwozdka, nie? Czy chcemy tu ryzykować i iść dalej w losowość, czy po prostu sobie wyciągnąć pewną kosę? Ale dobra, no nie byłbym Adiksonem, gdybym nie poszedł właśnie w otwieranie skrzynek. Oczywiście na waszym miejscu radziłbym wypłacać od razu kosę M dziewięć, ale my pójdziemy w tą arkanę i będziemy tutaj starali się coś z tej skrzynki wyszpącić. No tu wystarczy, kurde, co jest grane? Tu wystarczy, że nam wyleci jakaś jedna korona, nie? I będzie dobrze. Dobra, zaczynamy. Po raz pierwszy gówno. Jeszcze możemy się cofnąć. Dobra, je, na, jeż-, na jeszcze jedną skrzynkę nas stać. To jeszcze jedną skrzynkę otworzę. Dobra, chyba jednak wolę, chyba jednak wolę tą kosę wziąć i nie ryzykować i polecieć na bitwy i tam zaryzykować. Tak jest, tak zrobię. Biorę tą kosę M dziewięć za darmo, wolę tą kosę wziąć i ewentualnie właśnie tą kosę sobie zostawić i grać tym, co mamy i zobaczymy, jak nam po prostu dzisiaj odcinek tutaj pójdzie. No tak jest na rozsądnie, jak, ma, jak będziemy ryzykować, to sobie zaryzykujemy teraz na bitwach, nie? A nie będziemy tam otwierać te skrzynie. Yy, dobra. No i tak. Czy to była ostatnia dobra decyzja, którą po-, podejmiemy w tym odcinku? Mo-, <laughs> może tak być. Może tak być. Dobra, mieliśmy otwierać arkany tam za te dia-, darmowe punkciki, to sobie otworzymy arkany za po prostu nasz balans i zobaczymy, czy jest tutaj czego żałować. Let's go! No i tak tutaj wjeżdża.
No ostatnio przegraliśmy bitwę. I to konkretną bitwę niestety, naszego Alina. Może dzisiaj tutaj pierwszą bitwę na odcinku wygramy, dobrze by było, no. Jeszcze nie tanią, nie tanią jest korona! Jest korona na bransolecie. Ej, dobra kosa chyba wypadła. Bardzo chyba dobra kosa, tak szczerze. Chociaż no patrzcie, mu kosa wypadła bez korony. Kosa mu bez korony wypadła, ale teraz nam fajny skinek wypada. No, nie jest to pewne jeszcze, że wygramy, dlatego przydałaby się jeszcze taka jedna koronka na pewno tutaj, dla bezpieczeństwa, bo nie mogę tutaj oglądać tej bitwy jeszcze z taką pewnością, że to będzie nasze, ale no jesteśmy bliżej niż dalej i wygląda to naprawdę dobrze i ta bitwa też będzie wyglądała dobrze. Tu naprawdę z tej skrzynki lecą zajebiste skiny. Jak na razie. Jak na razie nie ma co narzekać. Tylko że tylko i wyłącznie jedna korona. Tylko i wyłącznie jedna korona. A chciałbym tu więcej zobaczyć, naprawdę. Chciałbym tu więcej zobaczyć, bo ta skrzynka ma, wydaje mi się, naprawdę spory potencjał. Tylko ona, widziałem tam bardzo duża ilość skinów. Bardzo duża ilość skinów tam sobie miała. I to jest chyba jedyny taki właśnie minus tej skrzyni. Ale mamy. Mamy pierwszą bitwę. trzynaście! trzynaście koła. Dobra, ja sobie sprzedam tak. Chcę zobaczyć sobie... A czekajcie, chcę zobaczyć sobie... Ale to już dobra, będę mógł sprzedać te wszystkie skiny. Zostawię sobie po prostu tą najdroższą kosę, a tym resztę dalej się pobawimy, co nam zostanie. Tigerek. Co to jest w skin changerze? Czy są to jakieś fajne skiny, bo ostatnio było tak średnio, jeśli chodzi o za szóstaka. No i dalej jest taki, kurde, tutaj strasznie, straszna przepaść między sześcioma a pięcioma koła, nie? Nie ma prawie nic. No dobra. Czekamy, aż coś tutaj dobije do magazynu. Na razie zostawiam sobie te skiny w ekwipunku. A my lecimy z kolejną bitwą. No ja dzisiaj liczę na dobrą zabawę właśnie, jeśli chodzi o te bitwy i chciałbym zwrócić... Chciałbym, żeby nam się zwróciło to, co wczoraj nam się... Co wczoraj przegraliśmy, chociaż już nam się zwróciło, ale nie licząc tej kosy... Tej kosy, która nam tutaj za te darmowe diamenty wypadła. No to, no to nie do końca nam się to zwróciło, nie? Ale... Let's go! Ta, to już jak nam odda, ta bitwa jak już zostanie przez nas zaliczona, to myślę, że zwrocik będzie już fajny. Więc dodajemy bocika, jeszcze poleciałem tym standardowym trybem. Poleciałem tym standardowym trybem, bo sądzę, że jak daję, to niech daje do samego końca. Te bawienie się w te underdogi to tak kurde, wtedy mam większy wkurw, tak szczerze powiedziawszy. Jak dam sobie nagle underdoga, I przegrywam bitwę. Bo postanawiam, a już kolejnej bitwy nie wygram. A właśnie to właśnie może o to chodzi, że jak jest ta dobra pasa, to trzeba przy tym trzy, po, pozostać. I mamy piękną kosę, proszę bardzo. I to z najtańszej jak na razie skrzynki tutaj na tej bitwie. Taka konkretna koska tutaj wyleciała i to mi się podoba. Bo takie skiny tutaj, takie skiny właśnie oczekiwałem, że mi będą lecieć i takie skiny nam faktycznie dzisiaj lecą. Proszę ba... Co? Ja pierdolę. Ale dobrze, cud nad Wisłą, że tego underdoga nie daliśmy. Cud nad Wisłą, że tego underdoga nie daliśmy. Let's go! Jeszcze Ikarus! Ty, tu nie ma koron chyba w tej skrzyni. Tu chyba w tej skrzyni nie ma koron. Ale... Ja pierdolę, jaka tu... I to jest bitwa! I to jest bitwa! Zrobiliśmy to, co wczoraj chcieliśmy zrobić. I zrobiliśmy to, co wczoraj chcieliśmy zrobić. Gdzie się tego totalnie nie spodziewałem. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. Dobra, biorę tak, sprzedaję te tańsze. A nie, Aridę zostawimy, Ikarusa zostawimy, tą kosę zostawimy. A te wszystkie takie pyrtki. Ej, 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 czekaj, czekaj. No to widzom chyba się też coś należy, no nie? Widzom się chyba też coś tutaj należy. Ja dam tutaj trochę tych tańszych też, bo te tańsze też fajnie szybko schodzą. I dodamy tu pięć skinków dla was dodatkowych. Tak jest. Jak po takiej wygranie to nawet obowiązkowo, że tutaj trzeba dla was tu dodać, że tak powiem, te skiny. I lecimy. Lecimy. Dyszka. Wszystko dyszka niech będzie. Dla wpłacających więcej też jest tutaj, myślę, dobre rekompensata, bo macie tu kosę za sześć koła, tu macie za dziewięć, więc ci, co więcej wpłacają, to też mają fajne skinki. Damy tutaj po prostu za tą najmniejszą wpłatę. Ja bym je... jeszcze mam jedną, jeszcze jedną ochotę bitwę mam tutaj dzisiaj na tym odcinku zrobić, nie? Aż nie chcę się takich odcinków kończyć. Takich odcinków aż nie chcę się kończyć. Dobra, żebyśmy tylko nie sprzedali tych droższych. Ósemkę. Ósemkę potrzebuję jeszcze jakąś jedną bitwę za ósemkę i koniec. Dobra. I to będzie tyle. I co by tu jeszcze dzisiaj wpierdyknąć, tak szczerze przy rentie? A może jokery? A może jokery? Tak jest, jokery, jokery niech jadą. Jokerki.
dziesięć skrzyń. I nie idę w tego underdoga. Nie idę do końca dzisiaj w tego underdoga. Dzisiaj pozostajemy na zwykłym trybie. Dawaj. Nitro pierwszy, Nitras pierwszy. Dzisiaj koronek akurat dużo nam nie wyleciało, bo tam ta ostatnia skrzynka Talore to nawet koron nie miała. Z tej pierwszej to chyba... Z tej, nie, z tej pierwszej jednego trafiliśmy, tego Dopplera. To korona... O kurwa. Dobra, ja dzisiaj, ja, ja dzisiaj po prostu nie mam pytań, nie? Ja nie mam pytań, co się dzisiaj dzieje. Tu co jest najdroższego? Gamma Doppler. Dobra, nawet jakby Gamma Dopplera najdroższego trafił, to, nie, to i tak jeszcze, to wygrywamy, nie? Także jest tutaj full control. Naprawdę kolejna bitwa full control. Wszystkie dzisiaj bitwy. I takie odcinki to ja uwielbiam nagrywać. To są właśnie odcinki, jakie mogę nagrywać. Karamba, karamba. Ale ta ostatnia skrzynka nic nie dała, nic totalnie nie dała. Tylko karambicik tu wjeżdżał, wjechał. Dobra, karambit zostawiamy. Trzy koła z tego wyjdzie. Ale tyle, tyle. Już nie wykorzystujemy szczęścia. Nie wykorzystujemy szczęścia. Dziękuję wam ślicznie, widzowie, że oglądaliście ten odcinek. No na takie odcinki to można liczyć.